Witam Was, kochani, bardzo serdecznie na moim kanale. Kilka dni temu firma Cobbo Robotics zaktualizowała bazę przepisów robota kuchennego cobbo. Wrzuciła dwadzieścia kilka fajnych przepisów, głównie do wykorzystania przy grillowaniu, ale i nie tylko. Dzisiaj wykorzystam jeden z nich. Będzie to marynata musztardowo-czosnkowa, miodowa w zasadzie również. Dlatego zachęcam Was do obejrzenia filmu z przepisem. Zobaczcie, co wyczarowałam przy użyciu tej świetnej marynaty. I oczywiście koniecznie zasubskrybujcie mój kanał. Potrzebne nam będzie musztarda, czosnek, sól i pieprz, miód, ocet jabłkowy i oliwa. No to lecimy z przepisem. Przepis na marynatę. Ok. Jak zawsze mamy tutaj wymienione dokładnie wszystkie składniki. Dalej można sobie to wszystko zważyć. Dalej. I teraz już zaczynamy od posiekania czosnku. Ja tutaj mam cztery ząbki czosnku, bo mam mniejsze. Zamykam. Dalej nakładam miarkę i zaczynamy pięć sekund start. Jak widzicie, czosnek świetnie posiekany. Zgarniam na dno garnka i za chwilę dokładamy resztę. I teraz dodajemy musztardę, miód, oliwę, sól, pieprz oraz ocet jabłkowy. Wagę mam wyzerowaną, to zaczynam od musztardy trzydzieści pięć gramów. piętnaście gramów miodu. To jest taka jedna duża łyżka, mniej więcej. Waga wyzerowana, pięćdziesiąt pięć gramów oliwy z oliwek. Sól i pieprz. Zeruję wagę i dwanaście gramów octu jabłkowego. Zamykam. Dalej piętnaście sekund, start. No i teraz już mamy marynatę gotową. Wszystko się idealnie połączyło.
Ja sobie wcześniej przygotowałam filet z kurczaka. To są takie dwa duże filety razem z polędwiczkami, pokrojone na takie paseczki. Także zalewam marynatą. Dokładnie wymieszam, by się wszystko fajnie połączyło ze sobą. Myślę, że spokojnie jeszcze by trzeci filet się tutaj zmieścił, także na mniej więcej kilogram mięsa wystarcza ten przepis. Teraz to sobie przykryję, odstawię do lodówki mniej więcej na godzinę czasu. Tym brudnym garnkiem w ogóle nie musicie się przejmować, ponieważ w cobbo siedem mamy funkcję mycia misy. Zajmuje, mamy dwie możliwości, szybkie mycie oraz głębokie mycie. Na taki poziom zabrudzenia spokojnie wystarcza mycie szybkie, półtorej minuty i robot pracuje i macie czyste naczynie gotowe. Mięsko już mamy zamarynowane, to teraz będę je sobie grillować u mnie na grillu elektrycznym, ale można oczywiście wykorzystać grill tradycyjny. Z przygotowanych filecików z kurczaka, wcześniej ugrillowanych i oczywiście zamarynowanych, przygotuję sobie dzisiaj wrapy. Także będzie bardzo szybki obiad. Przygotowałam również z pomocą cobbo siedem sos czosnkowy. Tutaj ode mnie jest tylko dodane zioła prowansalskie, ponieważ w głównym przepisie nie ma. A jeszcze chcę Wam powiedzieć, że w piekarniku piecze mi się babka, również z przepisu cobbo siedem. Także dzisiaj robot wykorzystany jest maksymalnie. No to robimy wrapy. Najpierw sobie troszkę damy sosu czosnkowego na spód. Sałatka. Cebulka u mnie. Oczywiście dodatki dajcie takie, jakie lubicie. Kurczaczki. Kawałki pomidorków. Jeszcze sos na górę. I teraz już zawijamy. I można sobie to spiąć wykałaczką. No i pierwszy wrapik gotowy.
Pokazałam Wam, do czego ja wykorzystałam tą pyszną marynatę musztardowo-miodową. Oczywiście można to wykorzystać na wiele innych sposobów, również do karkówki, tudzież na przykład do mięsa, do szaszłyków, także jest sporo możliwości wykorzystania najnowszego przepisu robota kuchennego cobbo siedem. Znacznie więcej przepisów znajduje się w bazie, jest ich blisko już dwa tysiące. Ponad sto sprawdzonych przepisów znajdziecie już na moim kanale, zatem gorąco zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, jeśli jeszcze go nie subskrybujecie. Oczywiście no, moi nowi widzowie nie zapominają, żeby czytać opisy pod filmem, ponieważ firma Cobbo Robotics udostępnia tam kody rabatowe, które umożliwiają zakup robotów kuchennych cobbo siedem w kolorze białym oraz w limitowanej wersji w kolorze czarnym znacznie taniej. No cóż, ja się delektuję pysznymi kebabami. Do zobaczenia w kolejnym filmie.